Siemanko, siemanko, wracam po krótkiej przerwie do nagrywek. Musimy zobaczyć, jak tam zmieniła się nasza redukcja. Była przerwa dwa tygodnie od nagrywania. No nie tylko od nagrywania, no bo i od diety. Tak naprawdę odpuściłem sobie już liczenie kalorii i czyste, takie stuprocentowe jedzenie jak do tej pory. No chciałem sobie odpocząć, trochę podładować się. Spodziewam się, że waga troszkę będzie wyższa pewnie niż przed świętami. No ale co zrobić? Trzeba, trzeba trochę ochłonąć, dodać trochę energii, no i lecimy dalej, wiadomo, to jeszcze nie jest koniec. Będzie lepiej. No i dzisiaj na wadze osiemdziesiąt siedem i siedem.
Tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Ej, to tak naprawdę nie jest tak źle. Myślałem, że przytyłem dużo więcej, a wychodzi na wadze, że tylko pół kilo jest więcej. Także nie najgorzej. Jak na dwa tygodnie obżerania się, nawet bardzo dobrze. Dobra, czas na powrót do normalności. Tak naprawdę to od jutra dopiero zaczynam dietę. Poniedziałek mamy dwudziestego czwartego kwietnia. No co, kalorii nie ma co nic zmieniać. Tak naprawdę zobaczymy dopiero po tygodniu dobrego jedzenia, co się zmieni i ewentualnie podejmie się tam jakieś kroki. Już sam kurwa nie wiem, który jest tydzień redukcji przez tą przerwę, ale no kończyłem dziesiąty, więc zaczynam teraz jedenasty. Jedenasty tydzień redukcji. Jak to się prezentuje? Jeszcze trochę tłuszczyku zostało, ale już jest lepiej, nie powiem.
It's the mind-boggling.
Sylwetkę z bliska mamy, wagę mamy zaliczoną. Także co, zostało pozowanie zrobić. Co Arnold, co o tym sądzisz? Wiadomo, kurwa. <laughs>
Nie ma upierdalania się.
Ja teraz zasiadam do kompa, biorę się za montaż. Wiadomo. No i dobra, co? Widzimy się za tydzień w kolejnym tygodniu redukcji. Teraz mam plan coś tam ożywić też konto. Może będzie się częściej coś tam pojawiać w innym temacie. No zapraszam do komentowania i lecimy dalej. Nie no, nie będziemy tracić poranku na montowanie filmu. To zrobi się wieczorkiem. Teraz lecimy na rowerek, zrobić cardio na zewnątrz. Piękna pogoda. Pewnie, że tak.
Gdzie mój rower jest?
Gdzie mój rower zabierasz? Nie zabieraj mi roweru, oddaj mi rower.
Już? Dzień dobry Państwu, to ja, naturza na łoni, leżę sobie, odpoczywam.
Słońce, chmurki, wiaterek i T H C. Chyba nic się nie stanie, jak trzy dychy stracę, nie? Ale się upierdoliłem, ziom. Ale się upierdoliłem. Mm.
Pora na odpoczynek i regenerację. Wieczorkiem zmontuję filmik. Za tydzień znowu się widzimy. Na razie.